Co zrobić, kiedy dziecko boi się Mikołaja? Nam, dorosłym, Mikołaj kojarzy się bardzo dobrze. Oprócz tego, że wracają nam dziecięce wspomnienia, jest to okazja, żeby sprawić wiele radości naszemu kochanemu szkrabowi. Sami się z tego cieszymy i sprawia nam to ogromną przyjemność. Czekamy na tę chwilę, kiedy nasz maluszek stanie przed starszym jegomościem, ubranym na czerwono z długą, siwą brodą, zwanym Mikołajem, który de facto jest naszym kolegą z pracy albo naszym wujkiem. Jednak dla niepoznaki będziemy do niego mówić Święty Mikołaju i udawać, że go nie znamy. Będziemy przy tym się nieźle bawić. Oczekujemy oczywiście, że nasze dziecko też się będzie świetnie bawić. No, w końcu my to robimy dla niego. Czekamy zatem z ekscytacją na ten moment, kiedy zobaczymy zaskoczenie na buzi naszego dziecka. Rzecz jasna, telefony są naładowane i przygotowane do nagrywania filmików i do robienia zdjęć. Przecież to musi zobaczyć cała rodzina. O Facebooku nawet nie wspomnę. No, nie ukrywajmy, takie foteczki są jednymi z najcieplejszych wspomnień rodzinnych. To wielkie wydarzenie. I przychodzi ten dzień i ta chwila. I wchodzi twój wujek w czerwonej czapce z długą brodą i wąsami oraz workiem, w której znajduje się prezent niespodzianka dla twojego szkraba. I co? Na widok Mikołaja dziecko płacze. Cóż, troszeczkę nam poszło nie tak. Nie tak to miało wyglądać. Przygotowywaliśmy to przedstawienie dwa tygodnie wcześniej. O wszystko zadbaliśmy. Scenariusz, scenografia, rekwizyty, dialogi, obsada i tak dalej. A tutaj taki psikus. Główny bohater się rozpłakał na planie. No cóż, drobny falstart. Ale nie odpuszczamy. Tłumaczymy naszemu płaczącemu szkrabkowi, że to jest Mikołaj, który mu przyniósł prezent. A więc nasz maluszek powinien otrzeć te zapłakane oczka, uśmiechnąć się i z zaciekawieniem podejść do Mikołaja. Jednak tak się nie dzieje. Zamiast tego maluszek płacze jeszcze bardziej. Wycofuje się i nie chce nawet spojrzeć na gościa z Laponii, którego przywiozły renifery. No i masz, babo, placek, co robić? Miało być tak pięknie. A tymczasem nasz dzieciaczek boi się Mikołaja. Dlaczego tak jest? Weź pod uwagę, że w tych przygotowaniach do superprodukcji filmowej z Mikołajem w roli głównej wzięliście pod uwagę wszystko oprócz głównego bohatera.
Wszyscy wiedzieli i wszyscy byli przygotowani. A główny bohater właśnie się o tym dowiedział i w jednej chwili jego bezpieczny pokój zmienił się w jakiś plan filmowy z obcymi ludźmi. Dla kilkulatka to jest naprawdę coś. Ma prawo się wystraszyć i ma prawo się bać. Przecież został zaskoczony. Nie spodziewał się. Co za dramat, co za dramat, o czym myśmy zapomnieli. No właśnie. I to jest pytanie kluczowe. Bo we wszystkich tych przygotowaniach warto pamiętać o tym, żeby przede wszystkim przygotować dziecko. Dzieci, które nie są na to przygotowane, prawdopodobnie zareagują lękiem przed Mikołajem. Jak, jak tego uniknąć? Przede wszystkim przygotuj dziecko. Nie zaskakuj kilkulatka. Dzieci uwielbiają uporządkowany świat i tak naprawdę wcale nie lubią niespodzianek. W świecie dziecka ważna jest rutyna, schematy i powtarzalność. Dlatego niespodziewana wizyta gościa, który nie wygląda jak normalny człowiek, może spowodować lęk. I to jest normalne. Co więc dokładnie robić? Jak przygotować dziecko? Dwa tygodnie, a minimalnie tydzień wcześniej zacznij rozmawiać z młodym człowiekiem. Opowiedz mu o Mikołaju. Opowiedz mu o tym, że Mikołaj ma wielkie sanie, zaprzężone w renifery, że mieszka w Laponii, jest stary, ma duży brzuszek, długą siwą brodę, ubrany jest na czerwono i ma worek na plecach. Porozmawiajcie o tym, jakie prezenty przynosi dzieciom. Pokażcie mu obrazek z Mikołajem i opowiedzcie mu o tym, w jaki sposób twój smyk pozna Mikołaja. Czy to będzie w domu, czy to będzie gdzieś u cioci, czy to będzie w przedszkolu? Jeżeli zapraszasz Mikołaja do domu, opowiedz na przykład, że Mikołaj zwykle puka do drzwi, wchodzi do salonu i wtedy można go zobaczyć. Może coś do ciebie powie, może zapyta cię, jak się nazywasz, a wtedy ty powiesz Jaś Kowalski. Jak będziesz podchodził do Mikołaja, ja mogę cię trzymać za rękę, więc nic się nie martw. Pamiętaj tylko, żeby powiedzieć, jak się nazywasz. Możemy też zaśpiewać tę naszą ulubioną piosenkę o kotku Ja ci pomogę. Mikołaj będzie miał takie śmieszne okulary, taką długą, siwą brodę i tak dalej, i tak dalej. Opowiadaj dziecku o szczegółach i opowiedz mu tak naprawdę, co się wydarzy. Wtedy dziecko jest przygotowane. Nie spodziewaj się, że kilkulatek sam z własnej woli chętnie podejdzie do Mikołaja i rozpocznie z nim konwersację. Być może się to zdarza, ale jednak niezbyt często.
Weź pod uwagę, że dla Twojego maluszka jest to wielkie wydarzenie. To normalne, że pojawia się u niego stres. Każdego dnia, codziennie rozmawiaj o tym z dzieckiem i nie żałuj szczegółów. Niech to będzie barwna, ciekawa opowieść. W ten sposób Twoje dziecko będzie czuło się przygotowane na tę wizytę Mikołaja, a Ty ze swojej strony zrobisz wszystko, żeby zmniejszyć jego stres i wszelkie obawy. Pamiętaj jednak, że dziecko ma prawo odmówić rozmowy z Mikołajem i to jest w porządku. Jeżeli jeszcze nie masz pomysłu, w jaki sposób oswoić Mikołaja, to możesz wykorzystać moją metodę. Być może sprawdzi się również u Ciebie. Chętnie dowiem się, co o tym myślisz i czy ją zastosujesz. Daj mi znać proszę w komentarzu pod filmikiem, a ja w prezencie od Mikołaja poproszę o lajka i udostępnienie. W końcu byłam grzeczna. I tym optymistycznym akcentem życzę Ci wspaniałych mikołajkowych wrażeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.